Co może powodować ten...
Chyba że jest to dziecko tyran i terroryzuje rodziców.
A to też tak może być. Co może powodować, jakie programy mogą, że tak powiem, być przeniesione z poprzednich wcieleń, gdzie powiedzmy sobie może w nas ta zgoda na bycie karanym nastąpić. Zacznijmy od takich prostszych rzeczy. Mianowicie mogą to być różnego rodzaju ideologie, na przykład religijne. Patrząc na Europę, średniowiecze było pełne takich rzeczy. W ogóle zacznijmy od tego, że powstało, powstała doktryna i przekonanie, że każdy człowiek, który się urodził, jest grzesznikiem, ponieważ wywodzi się z grzechu pierworodnego, a jeżeli twierdzi, że nie jest, to znaczy, że jest pyszny, to dowodzi, że jest grzeszny. Więc i tak jest grzeszny, i tak jest grzeszny. Także generalnie rzecz biorąc, próbowano nam wmówić, że jesteśmy grzeszni i nieczyści już na wstępie, nawet jeżeli niczego nie zrobiliśmy, to i tak w tym momencie to nie ma znaczenia, bo jesteśmy jakby tam z tej linii dziada, pradziada, prawda, grzeszni. Oczywiście jak umysł podświadomy to przyjmie, no to, no to wiadomo, że zaczyna się z tym identyfikować, uznaje za swoje. Idźmy dalej. Średniowiecze, jak już mówimy o tym, pełno było różnych przekonań, gdzie ludzie wierzyli, że im bardziej zadadzą sobie ból, cierpienie, tym bardziej się oczyszczą. Im bardziej sobie zadadzą ból i cierpienie, tym bardziej się oczyszczą. W związku z tym to oczyszczenie spowoduje, że będą bliżej Boga. Bardzo wiele osób tak ma, takie mechanizmy, na przykład, że jak próbują się otworzyć na, na Boga, na przykład zaczynają się gorliwiej modlić i tak dalej, a mają jeszcze tą relację nieoczyszczoną, zaczyna im się w życiu kreować więcej bólu i nie rozumieją dlaczego. Właśnie potem jak się odreagowywuje tych ludzi, usuwa im się z podświadomości programy, które tym sterują, no to właśnie potem mogą wychodzić takie rodzynki, że na przykład gdzieś tam załapał, że ból oczyszcza. Ból powoduje, że jesteśmy bliżej Boga, że Bóg przychylniej patrzy na tego, który cierpiał, ukarał się i tak dalej, że tak, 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 tak.
Bliżej Boga. Jeszcze wynagrodzi Bóg nawet coś takiego, taki skromny, tak my.
No więc podświadomość widzi, otwieramy się na Boga, chcemy mieć lepszy kontakt, to dawaj, trzeba sobie większe wciry dać, żeby lepszy kontakt był, bo będzie bliżej Boga, nie? To jest oczywiście do odreagowania, to jest bzdura. Następna rzecz bardzo ważna, właśnie to jest taka, że za tym idzie takie pseudo przekonanie, że ból oczyszcza, wręcz uduchawia.
Wręcz uduchawia, nie? No i teraz z jednej strony, no jakby średniowiecze było pełne takich mechanizmów karania. No powstała inkwizycja, powstały różne inne mechanizmy karania, ale też powstały różne mechanizmy autokarania.
Samobiczowanie.
Wiele było wtedy klasztorów, gdzie ci ludzie w tych klasztorach się biczowali, klęczeli na jakimś szkle, prawda, w łosienicach chodzili. Po prostu wierzyli, że jak będą sobie zadawać ból, to będzie ich to oczyszczało z grzechu jakiegoś tam nieczystości, czy Bóg wie czego tam jeszcze. No, niestety, potem jak się zrodzą w podświadomości te przekonania, że Bóg oczyszcza, uzdrawia, uduchawia, że Bóg pomaga w duchowości i w kontakcie z Bogiem, to w następnych wcieleniach nie dziwcie się, że to idzie za wami jak ogon za aligatorem po prostu.
Tam jeszcze taka duża wyjątkowość jest przed Bogiem wmawiana, nie?
No.
Że jest się takim wyjątkowym i to mocno trzymają, te wzorce wyjątkowości.
Tak, to są następne bardzo niebezpieczne mechanizmy. Ci ludzie, którzy zadawali ból innym albo zadawali ból sobie, wierząc, że to ich oczyszcza i przybliża do Boga, potem próbowali budować sobie samoocenę, czyli poczucie własnej wartości, na tym poczuciu takim, że są wyjątkowi. Że tam żyje taki przeciętny człowiek, on se bólu nie zadaje, o, to on u Boga szans nie ma, nie? A ja tu codzienne biczowanie, włosienice, klęczenie, codzienny samowpiernicz, no to jest w ogóle inna jazda, to jest inna kategoria, nie?
No jazda to na pewno.
Lepszy sort po prostu, nie?
Na pewno inna kategoria.
No niestety, jest to tylko zwykłe poczucie wyjątkowości. Nie idzie za tym kompletnie nic w świecie realnym uduchowionego. Ten człowiek się oddala od Boga, ponieważ uczy się, że zamiast podchodzić do siebie z miłością i z szacunkiem, przecież miłość jest przejawem Boga, Bóg przejawia się poprzez miłość. No to on uczy się zadawania sobie bólu, cierpienia. Teraz, żeby zadać sobie bólu, cierpienia, no nie ma możliwości, żeby jego serce było wypełnione miłością i teraz on z miłością sobie wpierniczy. Nie? No nie ma czegoś takiego. On, on tak może powiedzieć, ale w rzeczywistości jego wnętrze jest wypełnione zupełnie innym nastawieniem do siebie. On ma w sobie dużo złości do siebie. On ma w sobie dużo pretensji do siebie. On ma w sobie dużo nienawiści do siebie. On się nie cierpi. On się nie cierpi. Co to oznacza? Rozwija coraz bardziej negatywny stosunek do siebie samego.
W rzeczywistości. Oczywiście on może mieć pełną głowę ideologii, nie? Że jest bliżej Boga i tak dalej. W rzeczywistości rozwija coraz bardziej negatywny stosunek do siebie samego. Co to oznacza? Świat jest lustrem. Działa trochę jak lustro. To jest trochę tak, że odzwierciedla nasze intencje. Dlatego się porównuje go do lustra, że po prostu ciągle prowokujemy ten nasz najbliższy świat, najbliższe otoczenie, żeby realizowały się nasze intencje. Prowokujemy ludzi, nasza podświadomość do odpowiednich zachowań wobec nas, prowokujemy różne wydarzenia, które miałyby być zgodne z intencjami, które mamy. Więc działa to trochę jak lustro. Nie? Jak ubierzecie na, na siebie zielony sweterek i podejdziecie do lustra, lustro bezwzględnie w każdym szczególe to odbije. Nie? I tak samo jak chcemy coś zmienić w, w naszym życiu, nie podoba nam się na przykład to odbicie w lustrze, to nie rysujemy na lustrze, na lustrze nie dotkujemy zmian mazakiem na przykład, tylko jeżeli się ten sweterek nam nie podoba, to go ściągamy. Czyli najpierw zaczynamy od siebie. Co lustro robi? Odbija zmianę. Trzeba o tym pamiętać. No i teraz lustro nie kłamie. Prawo, powiedzmy sobie, które rządzi światem, że jest ono, świat jest lustrzanym odbiciem naszych intencji, ono nie kłamie. My możemy żyć w ideologii, że jesteśmy bliżej Boga, im lepszy wpierdzisz, tym bliżej Boga, nie? Ale lustro nie kłamie. Rozwijamy w sobie negatywny stosunek do siebie.
Mogę mieć takie pytanie?
Moment. Umieramy, odradzamy się. Negatywny stosunek do siebie staje się przodującą serią intencji, jaka podświadomość bierze, żeby pod, pod uwagę, żeby poszukać sobie miejsca i odpowiednich ludzi na rodziców w nowym wcieleniu. Nie dziwcie się potem, że odradzacie się w toksycznych domach, w przerąbanych rodzinach, że wam się nie podoba, że jesteście traktowani źle, niedobrze. No lustro, czyli świat, zaczyna odbijać te intencje. Zaczęliście sami pierwsi je tworzyć. Lustro tylko je odbija. Tylko teraz macie gorzej, dlatego że intencje działają, ale jest to już nowe wcielenie. Nie macie tej świadomości, trzeba się trochę porozwijać, żeby dojść do tego. Odradzacie się w takim negatywnym otoczeniu jako dziecko, czyli przygotowaliście sobie wspaniały grunt pod, rozw- pod rozwój wzorców ofiary wszech, wzdłuż, wszerz i poprzekątnych. Będą się pięknie rozwijać, że ho, ho, ho. A potem to już jest efekt kuli śniegowej, dlatego że na przykład często tych intencji możemy wcieleniami nie zmieniać. No więc co wcielenie, ilość tych negatywnych doświadczeń się gromadzi, przechodzimy do następnego wcielenia już z jeszcze większym bagażem, odradzamy się w jeszcze gorszych warunkach, znowu tam przeżywamy złe rzeczy, znowu się ta pula gromadzi i to jest ten efekt kuli śniegowej, że tego jest coraz więcej Aż w końcu w pewnym momencie będziecie mieli dość i zaczniecie się rozwijać. Tak, Paula?
Mam takie pytanie, bo to są takie programy ogólne, a co w przypadku osób karmicznych? Mogą być też oddzielne z kimś indywidualne, tak? Programy karmiczne.
Ja do tego jeszcze dojdę.
Będziesz mówił o tym, tak?
Ja do tego dojdę, tak. Na razie, na razie takie ogólne, żebyście zrozumieli, jak te mechanizmy działają.
Okej, dobra, dobra, dobra. Okej. Mhm.
Teraz tak. No, powiedzmy sobie, w samokaraniu nie ma nic wychowawczego, nie ma nic uzdrawiającego, nie ma nic wzniosłego, nie ma nic przybliżającego nas do Boga. Odwrotnie, tak traktując siebie, oddalamy się od Boga. Jesteśmy coraz dalej od przejawu Boga, czyli od miłości. To jest dokładnie odwrotnie, niż ludzie sądzą. W związku z tym, w związku z tym, no, potem, potem jakby to doświadczamy tych skutków coraz bardziej, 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 to życie się coraz mniej podoba, co wcielenie jest gorzej. Ten Bóg gdzieś tam miał być, miało być tak pięknie, a nie jest. Potem co? Zaczynamy zazdrościć tym, którym się żyje lepiej, którzy są kochani, którzy są szanowani. I po cichu dochodzimy do wniosku, że też tak chcemy. Nie? I słusznie, bo tak powinniśmy chcieć, kochani. Także to są na przykład obciążenia, które, które są do, do przepracowania. Teraz idźmy dalej. Jeżeli ktoś się odradza z takimi przekonaniami, skoro tak traktuje siebie, to jest oczywiste, że będzie tak traktował innych. Jeżeli sam jest dla siebie surowy, jeżeli sam jest dla siebie bezwzględny i taki człowiek będzie miał dziecko, urodzi mu się, nie wiem, syn, córka, no to co? Będzie wychowywał go surowo i bezwzględnie, ponieważ będzie mu się to wydawało naturalne, oczywiste, a po drugie nie będzie umiał inaczej. Nie będzie umiał inaczej, bo tylko to zna, tylko to potrafi. I tylko tym, że tak powiem, umie operować.
Tylko to czuje i to ma w sobie na ten moment.
Tak, tak, tak. I tylko tym operuje. Więc on nie będzie umiał inaczej. Potem to dziecko jest takie rozżalone, prawda, oczekuje, żeby rodzic zrozumiał swoje błędy, zmienił postępowania. A gdzie tam? Minie to dzieciństwo. Dokładnie tak, czyli, czyli, czyli no niezbyt miło. No i potem co takie dziecko dorastając myśli jak najszybciej uwolnić się z tego domu, wyjść, wyprowadzić i mieć święty spokój. Oczywiście to jest też złudzenie, że on będzie miał święty spokój, bo niestety lata wychowania robią swoje i nauczą podświadomość bardzo, bardzo wielu niepotrzebnych rzeczy. I on będzie grał w te same gry potem, tylko z innymi ludźmi, póki w sobie tego nie uzdrowi.
Ale trzeba sobie zdać sprawę właśnie z tego, że to tak naprawdę nie ma nic wspólnego z oczyszczaniem, z uzdrawianiem. Jest to anty. Niestety spotykam nawet ludzi, którzy przejawiają to w rozwoju duchowym. Spotykam, zwłaszcza nowi mają takie pomysły, starsi już rzadziej.
Starsi się już jesteście
Starsi stażem, starsi stażem, o to mam na myśli. Czasem u nowych zdarza mi się spotykać coś takiego, na przykład ktoś mówi, dzisiaj, przepraszam, kilka dni temu nie pisałem afirmacji. Ja mówię, i co? I ukarałem się tym, że wieczorem sobie nie pozwoliłem filmu obejrzeć. Tak, żeby mnie zmotywowało, żebym tego więcej nie robił.
I zadziałało.
No właśnie nie zadziałało,
A nawet jakby, to co to będzie motywacja?
ale już jakby podpowiada, jaka jest jego mentalność, nie? Jak, jak on funkcjonuje. No oczywiście natychmiast go uświadamiam, że nie tędy droga, że tak się tych spraw nie załatwia. No bo właśnie tak jak powiedziałeś, to jest, no no co, no, no dobrze, ukarał się, no i co? A za jakiś czas z jakiegoś powodu znowu to samo, to co, znowu ukarać się?
Darek, wyjdziesz z telewizora i będziesz karał za niepisanie afirmacji.
No.
Nie no, bo mówi, że kara za telewizję, wiesz o co chodzi z telewizora wyjdziesz afirmacji.
Mają niektórzy takie dziwne właśnie pomysły, nawet w rozwoju duchowym. No i niestety, no to, to jest taka właśnie tendencja. To, że ktoś rozpoczyna rozwój, przygodę z rozwojem, to nie znaczy, że od razu jest wolny od wszystkiego, bo nie jest, nie? No i te tendencje się przejawiają.
Wala.
A tutaj mówimy o mechanizmach świadomych. On świadomie się karze. Mamy mnóstwo mechanizmów autokarania podświadomych. Wynikają one z przyzwyczajenia do tego, do kary i do tego, że ta kara coś daje, że jest wychowawcza, że jest jakąś formą rekompensaty, uzdrowienia, wyrównania rachunków. To wszystko są rzeczy do odreagowania. Nie ma przypadków. Wy myślicie na przykład, że jak, nie wiem, potkniecie się gdzieś, idąc do kuchni walniecie się w palec, czy tam przetniecie nożem, czy tam, nie wiem, co in, cokolwiek innego się sta- wydarzy niby przypadkowego.
Dzisiaj zacięło.
Myślicie, że to jest przypadkowe? Nie ma przypadków.
Nie ma.
To są mechanizmy samokarania. Zawsze za tym stoją jakieś mechanizmy.